Tour de Pologne Amatorów dwa tysiące dwanaście. Już dziesiątego lipca w Jeleniej Górze i piętnastego w Bukowinie Tatrzańskiej. Ponad tysiąc zawodników zmierzy się jak co roku na trasach Tour de Pologne. Prawdziwe emocje, prawdziwe ściganie dla każdego. Wspaniałe górskie trasy i najlepsi polscy kibice. Tu nie ma przegranych, sam udział jest już sukcesem. Wysiłek i emocje z najwyższej kolarskiej półki gwarantowane. Sprawdź się. Możesz przeżyć jedyną w swoim rodzaju przygodę w otoczeniu wielkich nazwisk kolarstwa oraz gwiazd polskich scen. dziesiątego lipca Jelenia Góra, piętnastego lipca Bukowina Terma Hotel Spa. Tour de Pologne Amatorów. Wyzwanie jak dla zawodowców. Zapraszają Czesław Lang i Bank B G Z.